Szkoły o profilu mundurowym cieszą się coraz większą popularnością, proponują ciekawe zajęcia, a jednocześnie przygotowują między innymi do pracy w służbach. To szansa na rozwój, podkreślają uczniowie. Pierwsze liceum ogólnokształcące P U L w Płocku zaprosiło na drzwi otwarte. Kadeci przygotowali pokazy, można było porozmawiać z pedagogami czy uczniami. Były również inne atrakcje przygotowane przez zaprzyjaźnione służby.
Oferujemy przeżycie przygody w naszej szkole związanej z wojskiem, z policją, ze służbami mundurowymi. Różne szkolenia, wyjazdy, obozy na obozy, konkursy, wspólne, wspólne spędzanie czasu z rówieśnikami z innych naszych szkół mundurowych. Sporo, sporo by wymieniać tych atrakcji, które oferujemy, ale oczywiście najważniejsza jest nauka. Zajęcia związane z edukacją wojskową, bo jesteśmy od już ponad dwóch lat w programie Ministra Obrony Narodowej. Posiadamy oddział przygotowania wojskowego, mam na myśli klasę pierwszą, klasę drugą. W tej chwili właśnie trzeci rocznik. Robimy nabór do, do trzeciej klasy rocznika kolejnego do O P W. Edukacja wojskowa, ale nie tylko. Tak jak mówiłem na początku tego dnia otwartego do uczniów, jest również edukacja obronna, czyli to jest nasz program własny, wewnętrzny, czy też między szkołami, który, który funkcjonuje, który również zakłada szkolenia związane z obronnością na obozach szkoleniowych, kondycyjnych, integracyjnych, bytowanie w terenie przygodnym, czy inne uroczystości historyczne, patriotyczne.
W szkołach P U L realizowane są przedmioty mundurowe, edukacja wojskowa, policyjna, pożarnicza, ratownicza, odpowiednio zgodnie z aktualnymi programami oddziałów przygotowania wojskowego M O N, M S W oraz programami własnymi w zakresie samoobrony, pożarnictwa, ratownictwa. To szkoła, która daje szansę młodym, zaznaczają uczniowie.
Jest co tydzień strzelnica. Są, tak jak był pokazany pokaz samoobrony, mamy w, w tygodniu dwie godziny samoobrony i też z, mamy zajęcia wojskowe z żołnierzami z W O T u, taktykę. Bardzo mi się podoba. Osiągnąłem w tej szkole bardzo dużo i myślę, że bardzo dobrze mi przygotuje ta szkoła do dalszych celów.
Uważam, że każdy może próbować tu swoich sił. Ja, ja, każdy mi mówił, że, że ta szkoła nie jest dla mnie, a jednak tu się czuję bardzo dobrze. Tu jako dziewczyna zainteresowałam się tą szkołą, chciałam, słyszałam, że tu jest do, W F, lu-, lubię sport, ćwiczę gimnastykę i akrobatykę. No i też chciałam się poduczyć coś z samoobrony.
Żeby umieć się obronić jednak przed tym. No i sam fakt, że to jest szkoła mundurowa.
Szkoła ma podpisane porozumienia o współpracy z jednostkami wojskowymi, uczelniami, stowarzyszeniami proobronnymi i historycznymi. Zaprzyjaźnione służby podczas Drzwi Otwartych wystawiły swoje stoiska, na których można było zapoznać się między innymi z pracą policjanta czy żołnierza.
Taka szkoła daje już przygotowanie takie wstępne do, do służby wojskowej. Zwłaszcza tutaj pierwsze liceum ogólnokształcące P U L realizuje program resortowy O P W, czyli Oddziały Przygotowania Wojskowego. Absolwent takiego programu e, może liczyć już na skróconą dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, czyli nie odbywaną w formacie miesięcznym, dwudziestosiedmiodniowym, tylko w czternastodniowym, czyli skróconym.
W programie nauczania w pierwszym L O P U L uczniowie mają zajęcia na strzelnicy. Tu zapoznają się z bronią, poznają przede wszystkim zasady bezpieczeństwa.
Prowadzimy zajęcia dla młodzieży, zajęcia w ramach E D B, w ramach Edukacji dla Bezpieczeństwa. Głównie skupiamy się na broni, dlatego że nasza strzelnica umożliwia w, w miarę w realnych warunkach odbyć takie szkolenie. Zapoznajemy z różnymi rodzajami broni, z postawami strzeleckimi i strzelamy.
Lubimy, jak nasza młodzież przychodzi na naszą strzelnicę, znaczy strzelnicę, na której prowadzimy te zajęcia, bo to ich uczy odpowiedzialności, dyscypliny, no i jest do tego jeszcze świetną zabawą i sportem, tak? Bo strzelectwo może być również sportem, nie, może, nie, nie musi to być strzelectwo tylko bojowe. Dzieciaki się garną do strzelania, zresztą bardzo dobre wyniki osiągają na strzelnicy, a to się chwali, nie? No, no, generalnie o to nam chodzi.
Absolwenci pierwszego L O P U L w Płocku obecnie pełnią zawodowo służbę w jednostkach wojskowych, studiują na uczelniach wojskowych, działają w O S P, są funkcjonariuszami policji, straży pożarnej czy ratownikami medycznymi. Uczniowie szkół mundurowych P U L mają możliwość zdobycia wielu certyfikatów i uprawnień. To szkoła, która może się podobać.
Bardzo fajna szkoła, fajne opinie są, fajni, fajni uczniowie, jak się pisało na przykład, mówili fajne rzeczy na temat nauczycieli, szkoły. Fajnie, ciekawie.
Mottem szkoły jest pięć razy S. Samodyscyplina, samokontrola, samorealizacja, satysfakcja, sukces.
Przede wszystkim jest to pewne urozmaicenie, jeżeli chodzi o proces dydaktyczny, tak, czy, czy, czy kształcenia młodzieży w ogóle. E, oprócz profilu ogólnokształcącego, tak, szkoła, szkoła proponuje również ten profil właśnie kierunkowy, mundurowy, e, co daje pewne możliwości, tak, są, są pewne inne perspektywy, chociażby późniejszej edukacji e, na poziomie uczelni wyższej, na kierunkach bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo wewnętrzne lub ewentualnie staranie się o pracę w tak zwanych służbach mundurowych.
Nabór do szkoły trwa cały czas. Testy kwalifikacyjne zaplanowano na dwudziestego siódmego maja.
Najważniejsze dla nas jest zweryfikowanie tego kandydata, czyli chodzi o test sprawnościowy na, i oczywiście po teście sprawnościowym dla dziewcząt, dla chłopców troszeczkę inny. Jest rozmowa kwalifikacyjna, a więc porozmawianie z kandydatem o motywacjach i wstępne takie Zorientowanie się, czy rzeczywiście ten kandydat podoła tym wyzwaniom w naszej, w naszej szkole, które proponujemy, a więc chodzi o edukację oczywiście obronną, edukację wojskową, pożarniczą, policyjną, samoobrona, wychowanie fizyczne, którego jest sporo w naszych szkołach, ale również nauka. Też pytamy się o zainteresowania i zwracamy uwagę na oceny na świadectwie.
Szczegółowe informacje zainteresowane osoby znajdą w szkole, pierwszym liceum ogólnokształcącym P U L przy Górnej jeden A.